Witam wszystkich. To, co tu Państwu powiem, jest kontynuacją wątku mojej historii z Jedną Polską. Omówiłem już jej większość w moich dwóch poprzednich filmach w zeszłym roku i wtedy myślałem, że to wystarczy, aby mieć z nimi sprawę zamkniętą. No ale doszły nowe kwestie, które nie pozwalają mi o nich zapomnieć. Nie chcę się powtarzać, ale żeby to miało dla Państwa jakiś sens, to tu tylko nakreślę tło sytuacji, zachowując jakiś chronologiczny porządek, a jeśli interesują Państwa inne wątki tej historii, to zachęcam do oglądnięcia moich dwóch poprzednich filmów o Jednej Polsce. Linki są w opisie. Pod koniec 2018 roku skontaktował się ze mną Jarek Zienkiewicz i zaprosił mnie na spotkanie w wąskim gronie, które miało na celu reaktywowanie działalności Jednej Polski. Na tym spotkaniu był obecny Konrad Daniel i kilku najważniejszych działaczy Jednej Polski. Byli oni zainteresowani moją inicjatywą ruchspoleczny.pl i zaproponowali mi współpracę. To spotkanie jednak nie skończyło się w jednoznaczny sposób, bo oni chcieli, abym oddał projekt mojego narzędzia ruchspoleczny.pl pod sztandar Jednej Polski. Na co ja im odpowiedziałem, że nie widzę problemu w tym, abyśmy mogli współpracować, ale że mi przede wszystkim zależy na tym, aby to moje narzędzie służyło wszystkim ugrupowaniom, stowarzyszeniom i działaczom, a nie tylko pojedynczemu ugrupowaniu. Kilka godzin trwała dyskusja nad tym, w jakim to formacie w ogóle ma dojść do reaktywacji projektu 1Polska. I oni wtedy bardzo mocno rozważali założenie partii. Skończyło się na tym, że wiele spośród omawianych kwestii zostało zawieszonych w powietrzu, bo Konrad Daniel miał sobie jeszcze przemyśleć parę spraw. Rozstaliśmy się w dobrej atmosferze i mieliśmy pozostać w kontakcie co do naszej dalszej współpracy. Jednakże w związku z tym, że ja im nie chciałem oddać mojego narzędzia ruchspoleczny.pl, to miały później miejsce wydarzenia, o których mówię w moich dwóch poprzednich filmach o Jednej Polsce. Szczególnie Państwa zachęcam do obejrzenia drugiej części mojego filmu o Jednej Polsce i zestawienie tego z filmem Konrada Daniela, w którym mówi to on o tym, że Jedną Polskę osaczyły służby i zainstalowała się w niej sieć agentów. Ja drugą część mojego filmu z pretensjami do Jednej Polski opublikowałem 27 sierpnia około godziny 9 rano, a Konrad Daniel udostępnił jego film tego samego dnia jakieś 7 godzin później. Mój film i film Konrada Daniela, w którym mówi to on o tym, że Jedną Polskę osaczyły służby, doskonale się uzupełniają. Więc jeśli interesuje Was prawda na temat kilku kwestii, o których Konrad Daniel nie miał Wam odwagi powiedzieć, to dowiecie się o nich z moich dwóch poprzednich filmów na temat Jednej Polski. W moim filmie o Jednej Polsce nie ma ani grama kłamstwa czy jakiegokolwiek koloryzowania rzeczywistości. Podaję tam suche fakty. W filmie Konrada Daniela widać, że było to nagrane pod silną presją świeżych emocji. I swoją drogą, jak go wtedy oglądałem, to naprawdę szczerze było mi go żal. No ale jak mu mówiłem, co się wyprawia w Jednej Polsce, to wolał słuchać swoich doradców. I traktował mnie jako konkurencję dla Jednej Polski, o czym świadczą choćby dwa filmy, które Konrad Daniel wręcz przekopiował sobie ode mnie. Zachował całą istotę wypowiedzi, a podmienił jedynie przykłady i pokazał Jedną Polskę jako rozwiązanie tego problemu.
W pierwszym przypadku ja swój film Zrozum Polaku źródło nienawiści opublikowałem 24 stycznia 2019, a Konrad Daniel 4 dni później, 28 stycznia, opublikował swój film Nienawiść, Hate, społeczne koszty systemu partyjnego. Natomiast w drugim przypadku ja swój film Strajk, czyli Igrzyska dla idiotów, udostępniłem 19 kwietnia 2019. A Konrad Daniel 5 dni później opublikował swój film Żółte kamizelki, francuska rewolucja w całej Europie. Wrzucę w opis tego filmu linki do tych nagrań, więc jeśli nie dowierzacie w to, co mówię, to obejrzyjcie je sobie i zwróćcie szczególną uwagę na daty publikacji. A nie będziecie mieli najmniejszych wątpliwości co do tego, kto tu nieuczciwie postępował. Mocno mnie wtedy Konrad Daniel wkurzył tym, jak postępuje. Ale już mi trochę przeszło i obecnie nie chowam do niego jakiejś wielkiej urazy. Wydaje mi się, że miał dobre intencje, tylko trochę się pogubił przez to, że za bardzo słuchał tych swoich doświadczonych doradców politycznych, którzy go osaczyli. W mojej opinii główną rolę knującego podszeptywacza w jednej Polsce odegrał Jarek Zienkiewicz, bo w moich kontaktach z nim wielokrotnie próbował mną manipulować i ukierunkowywać. Postać Jarka Zienkiewicza już omówiłem w moich dwóch poprzednich filmach na temat jednej Polski. Możecie je znaleźć na moim kanale, ale również wstawię do nich linki w opisie pod spodem. W dużym skrócie, był on osobą, która namówiła Konrada Daniela na reaktywację działalności Jednej Polski. I był on również odpowiedzialny za wynajdowanie ludzi w internecie, którzy mogliby coś wnieść do Jednej Polski. A biorąc pod uwagę, co Konrad Daniel mówił w jego filmie na temat tego, że w Jednej Polsce zainstalowała się sieć agentów, to bardzo interesująca staje się postać Jarka Zienkiewicza. No bo z tego, co mi Konrad Daniel napisał w mailu, to właśnie on był odpowiedzialny za wprowadzanie różnych ludzi do Jednej Polski. Oczywiście ze względów procesowych zaznaczam, że nie rzucam żadnych oskarżeń w stronę Jarka Zienkiewicza. Jedynie sygnalizuję Państwu, abyście bardzo uważali na tego gościa, jakbyście się na niego natknęli w jakimkolwiek ugrupowaniu, bo to bardzo przebiegła szara eminencja. Nie pcha się na afisz, a jedynie chce zarządzać od zaplecza. I bardzo nieczysto kręci. Przynajmniej ja właśnie takie doświadczenia z nim miałem. Jeszcze w kwestii tych służb w Jednej Polsce chciałbym wspomnieć o jednej sprawie. Mianowicie to spotkanie, na które zostałem zaproszony przez Jarka Zienkiewicza, odbyło się 16 grudnia 2018 roku. I bezpośrednio po tym spotkaniu przytrafiło mi się bardzo dziwne zdarzenie. Mówiłem już o tym 22 marca 2019 roku w moim filmie Ach, te nasze służby. Pozdrawiam tego pana, co do mnie podbił pod Złotymi Tarasami 16 grudnia. Dobrze sobie pana zapamiętałem i życzę powodzenia z usuwaniem tego tatuażu z dłoni.
Długo się nad tym zastanawiałem, po co i w jakim celu podszedł do mnie wtedy ten gość i nagle mu się zebrało na pogaduchę o polityce. Bo to, że służby sobie kogoś obserwują, to jedno. Ale oni zwyczajnie nie powinni się tak odsłaniać, bo natura ich profesji polega na tym, że ich działania powinny pozostać w cieniu. Początkowo nie łączyłem tego zdarzenia z Jedną Polską, a wydawało mi się, że ma to związek stricte ze mną, bo wtedy już od 1,5 roku wiedziałem, że jestem w kręgu zainteresowań służb. Jedyne, do czego doszedłem, aby to zdarzenie miało sens, jest to, że chciano sprawdzić moje nastawienie do współpracy z Jedną Polską zaraz po spotkaniu z nimi, na świeżo. Żeby się dowiedzieć, czy będę podniecony tym spotkaniem i czy będę przypalony na współpracę z nimi. Przez co, czy będzie mną łatwo sterować, czy nie. Bo po tym wszystkim, co się wydarzyło, uważam, że właśnie taki plan miały te służby. Połączyć moje narzędzie ruch społeczny PL z Jedną Polską, a następnie wydymać jednocześnie mnie i Konrada Daniela, aby przejąć całość. No i prawie im się udało. Niestety dla nich moje pretensje do Konrada Daniela i jego działania, aby nie pozwolić wykorzystać Jednej Polski, pokrzyżowały im plany. Bo tak to cała reszta tego ich planu była na swoim miejscu. Po tym jak Konrad Daniel rozwiązał w sierpniu zeszłego roku Komitet Wyborczy Jednej Polski, miało miejsce ich spotkanie rekonstrukcyjne 9 listopada 2019, na którym to Konrad Daniel poprzepraszał wszystkich za zarzuty o agenturalność i znów razem radzili nad tym, co dalej zrobić z Jedną Polską. No i znów Jarek Zienkiewicz przedstawił swój genialny pomysł na to, jak rozwijać Jedną Polskę.
Ostatnio 10 dni temu próbowałem z kilkoma ludźmi, to początek rozmowy z panem Janem Kubaniem, żeby właśnie zrobić siódemki na samym dole. Chcieliśmy zaproponować państwu konkretny, jak ja bym to nazwał tak prymitywnie, instrukcję obsługi, jak to zacząć od dołu. Tam już są komórki, które walczą o drogę, walczą o lampy, walczą o jakieś konkretne rzeczy. Teraz, jeżeli jesteśmy w stanie je połączyć razem, uzyskamy pod jednym dachem, pod jednym hasłem, uzyskamy tą masę, którą potrzebujemy. Jest zupełnie inne przełożenie, zupełnie inna wartość nacisku na ludzi, którzy rządzą nami. Że moja propozycja, co ja chciałbym zrobić. To, co ja chciałbym zrobić, jeżeli ktoś mi zaproponuje coś innego z przyjemnością i stwierdzi sensowność tego, z przyjemnością się dołączę. Ja chciałem zrobić w grupie 7 osób w tej chwili projekt od tego, jak to przerzucić te wszystkie teorie na dół, jak oddolnie to wszystko poprowadzić.
Nie jako grupa rządząca ruchem, tylko jako grupa doradcza ruchem. I my zostajemy w tej funkcji dalej. Więc chodzi w tej chwili o to, żeby to wszystko przenieść, tą całą teorię, którą się cały czas zajmujemy od jakiegoś czasu, na dół. I tam zacząć robić z tego sieć. I dopiero z tej sieci wyłaniać przedstawicieli, którzy stworzą ten ewentualnie zarząd, powiedzmy, tego całego ugrupowania.
To, co Jarek Zienkiewicz tam powiedział, to ja to przedstawiłem w swoim filmie Oddolna budowa struktur 4 miesiące wcześniej, 1 lipca 2019. Jest to czterostopniowy model funkcjonowania i budowania struktur. Będzie on zaczynał się od poziomu gminy, poprzez okręg, województwo, aż do poziomu ogólnokrajowego. Jeśli lokalni działacze społeczni będą chcieli się zorganizować dla efektywniejszej współpracy, to wystarczy, że zrzeszy się 7 osób i założy profil grupy lokalnej w swojej gminie. Taka grupa lokalna będzie odpowiednikiem lokalnego oddziału stowarzyszenia, ale nie będzie ona musiała się rejestrować w KRS-ie. Ma ona jedynie umożliwić łatwiejsze gromadzenie poparcia dla inicjatyw, które ta grupa może dodawać w ramach narzędzia ruchspoleczny.pl. Jednocześnie także tworzenie grup lokalnych przez obywateli otwiera drzwi do oddolnego budowania struktur, które umożliwią tej grupie coraz większy wpływ na otaczającą nas rzeczywistość. Więc chyba już sami widzicie, jak nieuczciwie postępuje Jarek Zienkiewicz, bo to już kolejny raz, jak kombinuje on, aby moje propozycje rozwiązań ukraść i wstawić do Jednej Polski. Od samego początku tej zeszłorocznej reaktywacji Jednej Polski był on namaszczony przez Konrada Daniela do zarządzania strukturami. To on zapraszał różnych ludzi do Jednej Polski, w tym m.in. mnie. A kiedy ja się nie zgodziłem na to, aby oddać moje narzędzie ruchspoleczny.pl pod sztandar Jednej Polski, którą on miał ambicje kierować, to wynalazł sobie Mateuszka Jarosiewicza. Dał mu namiar na moje publikacje, żeby wygłaszał on moje propozycje rozwiązań jako jego własne i aby to on wprowadził do Jednej Polski to, czego ja im oddać nie chciałem. Omówiłem już postać Mateusza Jarosiewicza w moich dwóch poprzednich filmach o Jednej Polsce. Więc żeby nie marnować śliny na tą pasożytniczą pijawkę, to jeszcze raz Państwa zachęcam do zapoznania się z tymi nagraniami. Nie wiem, co Konrad Daniel ma w planie dalej zrobić z Jedną Polską, bo w przedostatnim jego filmie powiedział, że Jedna Polska nadal działa, ale że muszą się przeorganizować, a w ostatnim jego filmie przyznał, że do polityki się zwyczajnie nie nadaje. Więc wolę zawczasu to wyjaśnić i już finalnie zakończyć ten temat. Nie nagrałem tego filmu po to, żeby się pastwić nad Konradem Danielem. Nie oczekuję od niego jakichkolwiek przeprosin za jego własne działania, czy ludzi, którzy kierowali Jedną Polską. Oczekuję od niego sprostowania tego, co miało miejsce i potwierdzenie tego, że to, co Państwu przedstawiam, jest prawdą.
Podejrzewam, że ci ludzie, którzy mieli niegodziwe intencje wobec Jednej Polski, jeszcze nie skończyli i będą jeszcze próbowali przejąć tę inicjatywę. Świadczy o tym choćby reakcja ludzi, którzy najbardziej stracili po tym, jak Konrad Daniel zawiesił Komitet Wyborczy 1Polska. Bo wtedy tam zaczęła się u nich ciężka gównoburza, że to jest przecież ruch bez lidera i że Konrad Daniel może sobie odejść, a oni nadal będą działać bez niego. Jeśli Konrad Daniel dał sobie już całkowicie spokój z Jedną Polską, to moim zdaniem raczej bardzo prawdopodobne, że to właśnie Jarek Zienkiewicz będzie próbował przejąć tę inicjatywę. Z kolei tego nie jestem pewien, ale przypuszczam, że będzie chciał to zrobić razem z tą pasożytniczą pijawką błaznującą na YouTubie Mateuszkiem Jarosiewiczem, który w dalszym ciągu próbuje sobie przywłaszczyć moje koncepty, cały czas przy tym udając, że to co robi to nadal projekt 1Polska. Bo ostatnio nawet sobie zagarnął jeden z profili facebookowych Jednej Polski i zmienił na nim nazwę na neos1polska.pl. Tutaj wam jeszcze wspomnę, jak wyglądało wstawienie tej pasożytniczej pijawki Mateuszka Jarosiewicza do Jednej Polski. To Jarek Zienkiewicz go tam zaprosił dopiero w lutym 2019 roku, o czym napisał mi Konrad Daniel w mailu. Zabawne jest to, że przed tą konferencją z 16 lutego 2019 roku, na której to ogłoszono reaktywację Jednej Polski, rozmawiałem z Jarkiem Zienkiewiczem na temat formy naszej współpracy. Wytłumaczył mi on wtedy, że marka 1Polska jest już rozpoznawalna i że nie opłacałoby się marnować czasu na promowanie kolejnej nowej marki ruchspołeczny.pl. Generalnie wynikało z tego, że przez to, że nie chciałem im oddać mojego narzędzia, to nie będzie na to czasu, aby dać mi mikrofon na 5 minut, aby mógł przedstawić moje narzędzie ruchspołeczny.pl na tej ich konferencji. Więc dla mnie już oczywiste było, że raczej współpracować nie będziemy. Mimo to Jarek Zienkiewicz bardzo mnie przekonywał, abym jednak przyjechał na tę konferencję. Że jeszcze pogadamy w kuluarach, że zawsze będę tam mógł poznać jakichś nowych ludzi i że na pewno jeszcze będzie okazja przy jakiejś innej konferencji, abym mógł przedstawić swoje narzędzie. No ja już zupełnie nie miałem ochoty tam wtedy jechać, no bo zwyczajnie nie widziałem sensu w tym, żeby robić za statystę na widowni. No ale po tym, co mi napisał w mailu Konrad Daniel, że on dopiero na tej konferencji 16 lutego poznał Mateusza Jarosiewicza, to sytuacja mi się wyklarowała. Bo biorąc pod uwagę, jak bardzo przekonywał mnie Jarek Zienkiewicz, abym jednak przyjechał na tę konferencję, to plan on zapewne miał taki, że w tychże kuluarach albo zostalibyśmy sobie przedstawieni, albo sam by do mnie zagadał ten Mateuszek Jarosiewicz. I okazałoby się, że on ma takie same pomysły jak ja i że on chce współpracować z Jedną Polską. Wtedy ja byłbym postawiony w sytuacji, że albo przyjmuję warunki Jednej Polski i oddaję im dobrowolnie wszystko, albo im to ten Mateuszek zrobi.
Plan sprytny, no ale im nie pykło, bo ja to olałem i w ogóle tam nie pojechałem. Potem już działy się rzeczy, o które przedstawiałem swoje pretensje w tych moich dwóch poprzednich filmach o jednej Polsce. I już jasne dla mnie było, że nie tyle, że nie współpracujemy, a że mamy jawny konflikt. Na koniec zaznaczam, że nie wiem, w co oni sobie tam aktualnie grają. Czy to jest jakieś przeorganizowanie i dalej działają wspólnie razem, czy może Konrad Daniel już sobie całkowicie odpuścił temat i w tym momencie jest próba przejęcia marki 1Polska. Jeśli tylko Konrad Daniel wyprostowałby to, co sam zagmatwał, to ja osobiście nie widzę przeszkód, abyśmy jeszcze kiedyś mogli współpracować. Ale wątpię, aby mu na to Duma pozwoliła. I obstawiam, że raczej nawet nie będzie miał odwagi tego sprostować. No ale brak odpowiedzi też będzie stanowić jakąś odpowiedź. Bo jeśli ja tu mówię nieprawdę, to niech powie, że jestem kłamcą i że to, co tu opowiadam, to bzdury wyssane z palca. Bo Konrad Daniel wielokrotnie mówił na swoim kanale.
Proszę Państwa, jedyne co mam, jedyne co zawsze miałem wobec Państwa, to jest szczerość. Znaczy, zawsze mówiłem Państwu szczerze, to co w sercu, to co w głowie. Nigdy Państwa nie okłamywałem, nigdy Państwa nie okłamałem na tym kanale. I to jest jedyne, co mam. Autentyczność, szczerość wobec Państwa. Zawsze Państwu obiecywałem tylko jedno, znaczy swoją szczerość i uczciwość wobec Was. To, co od początku postulowałem, jawność i transparentność i uczciwość.
Więc teraz apeluję do ciebie, Konradzie Daniel. Powiedz szczerze i uczciwie, jak było. Nie musisz mnie za nic przepraszać. Słuchaj swoich doświadczonych doradców politycznych. No i wyszło jak wyszło. Mogliśmy wspólnie zrobić coś dobrego, a tak to jesteśmy teraz skonfliktowani. I bardzo możliwe, że twoja inicjatywa 1Polska zostanie przejęta. I za jej pomocą będą również próbowali ukraść moje narzędzie. Ja im nie pozwolę zagarnąć mojego narzędzia ruch społeczny PL, bo to już jest oczywiste, jacy to są ludzie i komu miałoby to służyć. A po tym, co mnie spotkało ze strony Jednej Polski, jesteś mi moralnie winien choćby potwierdzenie tego, co miało miejsce i jak to wyglądało. Począwszy od tego, po co mnie zaprosiliście na to spotkanie, co mi proponowałeś i co się stało w efekcie tego, że nie zgodziłem się oddać wam mojego narzędzia pod sztandar Jednej Polski. Mimo wszystko chcę wierzyć w to, że pewne wartości są dla ciebie ważne, że jedna zła decyzja pociągnęła za sobą kolejne i że tak zwyczajnie po ludzku się w tym pogubiłeś. Rozumiem, że pewne rzeczy mogły się przerosnąć, ale jeśli teraz nie zrobisz nic, to pozwolisz tym łajzom zwyciężyć. Przemyśl to sobie, czy właśnie w tak tchórzliwy sposób chcesz to zakończyć.